Bądź pozdrowiony Jezu, Ty zaprosiłeś nas. Cieszymy się, że z Tobą spotkania nadszedł czas. Ty kochasz dzieci i my kochamy Cię. Tyś dla nas przecież poświęcił życie swe. Sam byłeś kiedyś dzieckiem, dziecięce troski znasz i cieszysz się wraz z nami, boś Ty przyjaciel nasz. Ty kochasz dzieci i my kochamy Cię. Tyś dla nas przecież poświęcił życie swe. Ty kochasz dzieci i my kochamy Cię. Tyś dla nas przecież poświęcił życie swe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W dzisiejszym przeżywamy szczególną uroczystość, bowiem dzieci z Jasnogórskiej Szkoły Muzycznej po raz pierwszy przyjmą Komunię Świętą. Jest to pierwsza grupa, która w sposób odważny podchodzi do ołtarza Chrystusowego, aby karmić się ciałem Chrystusa, karmić się Jego Słowem. Raduje się Jasnogórska Szkoła Muzyczna, która przyprowadza dzieci, aby z pośpiechem przybywali do Maryi, aby wyśpiewywać jej chwałę, aby głosić chwałę Chrystusa zmartwychwstałego. Radują się rodzice, którym Bóg dał dzieci na wychowanie, aby im przekazywali wiarę, aby prowadzili te dzieci drogą dojrzałej wiary.
Cieszymy się, że wszyscy możemy brać udział w tej najwspanialszej modlitwie, podczas której nasze dzieci będą mogły przyjąć po raz pierwszy Komunię Świętą. Bardzo pragniemy, żeby Jezus Chrystus był dla nich chlebem, który daje siły do pięknego i szczęśliwego życia. Całym sercem pragniemy, aby wszystko, co będą czynić mocą tego chleba, prowadziło je do zbawienia.
Drogi Ojcze Kapelanie, prosimy, abyś sprawował tę mszę świętą w intencji naszych dzieci, które dzisiaj po raz pierwszy będą mogły przyjąć sakrament miłości, Eucharystię. Mamy nadzieję, że dla nich, a także dla nas, rodziców, będzie to nowy etap na drodze naszej wiary, że mocniej zapragniemy chleba życia, to znaczy Jezusa Chrystusa.
Niechaj Cię uwielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie. Niech Twoje imię opiewa.
Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Niech cała ziemia chwali swego Pana.
Dzisiaj spełniają się słowa Chrystusa, które skierował do apostołów, kiedy powiedział: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie zabraniajcie im. Te słowa nabierają szczególnej wagi w tym czasie, kiedy przeżywamy dramat epidemii, nie tylko w Polsce, ale na całym okręgu ziemi. Dlatego raduje się dzisiaj Kościół Święty Matka Nasza, która gromadzi dzieci Jasnogórskiej Szkoły Muzycznej, które po raz pierwszy przyjmą do swojego serca pierwszą komunię świętą. Dzieci te zostały już oczyszczone poprzez sakrament pokuty i pojednania i dzisiaj z oczyszczonym sercem podchodzą do stołu Pańskiego, aby karmić Jego słowem, które również jest pokarmem, bo bez tego słowa nie możemy żyć, jak również karmić się Przenajświętszym ciałem i krwią Chrystusa. Pierwsi chrześcijanie mawiali: my nie możemy żyć bez Eucharystii. I my dzisiaj również w dobie epidemii mówimy, nie możemy żyć bez Eucharystii. Nie tylko modlitwa w sposób wirtualny czy poprzez środki masowego przekazu, która jest ważna, szczególnie dla tych, którzy są chorzy, cierpiący, w wieku podeszłym, którzy się zmagają z licznymi chorobami, ale dla nas, którzy korzystamy ze tego świata, jesteśmy zaproszeni, aby wrócić do Kościoła, aby przyjść na Eucharystię, tam gdzie jest to możliwe, również jeżeli nie ma możliwości, to w tygodniu, aby przyjąć ciało Chrystusa. Chrystus Pan w mowie eucharystycznej w Kafarnaum mówi: jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie.
Panie Jezu, jesteś najcudowniejszym darem, jaki Bóg Ojciec dał wszystkim ludziom na ziemi. Prosimy Cię, umacniaj cały Kościół Święty, aby karmił wszystkich chrześcijan Słowem Bożym i chlebem eucharystycznym, który daje życie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, Ty powiedziałeś, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże.
Prosimy za dziećmi, które dziś po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w Komunii Świętej, aby kochały Go całym sercem i wiernie przy Nim trwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni zostali wezwani na ucztę baranka. Panie,
Godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
O hostio Boże, Tyś jest słońcem łaski, promienie życia siejesz w duszę nam. Wędrowcom ziemi zsyłasz niebios blaski, o chlebie życia Tyś nam w darze dał. A choćby światła brakło na mym niebie, ożywczej łaski nie wygaśnie zdrój. W ciemności serce znajdzie zawsze ciebie, u stóp ołtarzy Boże mój.
Dziękujemy Ci sercem, ukochany Chryste, żeś przyszedł do nas dzisiaj w bieli hostii czystej. Dziękujemy za jasny dzień i wyróżnienie, że się wiosna kwiatami w sercu rozpromienia. Dziękujemy za miłość, która nas wciąż raduje, ufnością jak słonecznym blaskiem obejmuje. Dziękujemy za szczęście, co z Tobą nas jednoczy i nieba lazurem nasyca nasze oczy. Dziękujemy, że wstępujesz do serc naszych, Panie. Bierzesz je niby niebo za własne mieszkanie. Dziękujemy, żeś ojcem, bratem, przyjacielem, że przynosisz nam z sobą wieczyste swe wesele. Dziękujemy, że kochasz, żeś nie jest nam daleki i że my, Jezu Chryste, własnością Twą na wieki.
Czcigodny Ojcze, dzięki Ci za pracę, trud, staranie, aby Bóg w hostii był od dziś naszego życia Panem. Dzięki za pragnień wielki wkład, ażeby On królował. Dzięki za troskę, służbę Mu, za Ewangelii słowa. Ten, co dziś głębie naszych serc napełnił nieba blaskiem, niech w Twą modlitwę, w pracę Twą zejdzie po żarę mu łaski. Za każdy gest Twój, każdą myśl, wielbiącą Jego chwałę, niech Cię nagrodzi dobry Bóg radością nieprzebrzmiałą.
Kochana mamusiu, tatusiu kochany, z całego serca wam dzisiaj dziękuję za Boga w sercu, za święty dzień w życiu, za to, że dzisiaj szczęśliwy się czuję. Co ja dziś dam wam, ja dziecię małe, moi rodzice kochani? Serduszko moje, serduszko całe, dzisiaj wam składam w dani, a w tym serduszku Boga samego dzisiaj wam daruję je. I dziś, kochana mamusiu, tatusiu kochany, za wszystko wam dziękuję. Niech dobry Bóg wam błogosławi i długim życiem darzy. I niechaj nigdy uśmiech słodki nie schodzi z waszych twarzy. I rodzicom chrzestnym ślemy podziękowania, że wspierają naszych rodziców w trudzie religijnego wychowania. Babciom, dziadziusiom dzięki też składamy, że w ten dzień szczęśliwy zechcieli być z nami.
Dziś, gdy radość rozpiera serca, pragniemy zarządzających wychowawców oraz wszystkich pracowników naszej szkoły włączyć swą modlitwę i prosimy z głębi duszy, by was Jezus miał w swej pieczy, przeciwności wszystkie skruszył, przyszłość w życiu zabezpieczył. Za waszą pracę nad nami, za wysiłki i zmagania. Dziś składamy dla was wszystkich szczere swe podziękowania. Żeby dzisiaj było pięknie, tak radośnie i odświętnie. Wiele na to się złożyło, wielu ludzi się trudziło. Za tę chwilę, za ten dzień, za tę radość, co czujemy. Serdecznie wam wszystkim dziękujemy.
Już gościsz, Jezu, w sercu mym. Dzień ten jest szczęścia mego dniem. Przyniosłeś dla mnie łask zdrój. Bądźże uwielbion, Boże mój.